Nikt nie musi cię lubić. I to twoja wina. Tak, twoja. Taka jest prawda. Znajdziesz wszędzie to gadanie o tym, żeby być sobą, a kto cię polubi, ten polubi. No cóż, to romantyczna bzdura dla tych, którzy nie rozumieją, jak działa społeczne życie. I już na początku powiem ci coś, co może zaboleć twoje ego, ale może być uwalniające dla tych, którzy mają rozum i chcą grać, by wygrać. Nikt na świecie nie jest zobowiązany, by cię lubić. Nikt, nikt. Nikt nie budzi się myśląc, o, dzisiaj będę bardziej lubił tego czy tamtego. Ludzie mają zbyt dużo na głowie. Wiesz z kim? Z nimi samymi. Tak, świat nie kręci się wokół twojego pępka. A jeśli jesteś tym typem osoby, która myśli, że jeśli inni mnie nie lubią, to ich problem. Bardzo dobrze. Właśnie zdobyłeś dożywotni bilet do Królestwa Społecznych Nieistotnych. Och, ale ja jestem autentyczny. Jakie to piękne. Pozwól, że ci coś powiem. Bycie autentycznym nie oznacza bycie nieznosnym, a tym bardziej społeczną kulą u nogi. Jeśli nie masz nic przeciwko temu, by stać się społecznym pustelnikiem, spoko, idź swoją drogą. Ale jeśli chcesz się naprawdę połączyć z ludźmi, zrobić przyjaciół, otworzyć drzwi do życia osobistego i zawodowego, a może nawet miłosnego, to lepiej zaakceptuj tę niewygodną prawdę. Tak, istnieje formuła, by sprawić, że ludzie cię polubią. Zanim przejdziesz do reszty filmu, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz na temat filmu, to bardzo pomaga. I nie, nie jest zapisana w naszym D N A, ale działa. I zanim zaczniesz się burzyć, że to manipulacja, spokojnie. To nie ma nic wspólnego z udawaniem i byciem kimś, kim nie jesteś. Chodzi o to, by wyciągnąć głowę z własnego tyłka i zrozumieć, że ostatecznie każdy chce tego samego. Poczuć się ważnym, poczuć się wysłuchanym, poczuć się docenionym. Wiesz, dlaczego ten kolega z pracy, który jest trochę irytujący, jest popularny? Bo nauczył się, świadomie lub nie, sprawiać, że ludzie czują się dobrze w jego towarzystwie. I nie, nie dlatego, że jest ładniejszy, mądrzejszy czy bogatszy, ale dlatego, że zna zasady społecznego gry. Kiedy ty siedzisz i myślisz, że jestem po prostu sobą, a kto mnie nie lubi, to jego problem. On właśnie zdobywa kolejne szanse, zaproszenia, partnerstwa, a uwierz, nawet ludzie starają się go zadowolić. Więc czas obudzić się do życia. Jeśli nikt cię nie lubi, to nie karma, nie wszechświat cię prześladuje. To nie pech, to ty.
Ty i twoje autodestrukcyjne zachowania, twój egocentryzm przebrany za autentyczność i twoje lenistwo, by nauczyć się funkcjonować z innymi ludźmi. Och, ale to nie jest naturalne. Muszę się zmuszać. Witamy w dorosłym świecie, mistrzu. Prowadzenie samochodu też nie było naturalne, kiedy zaczynałeś. Mycie zębów nie było naturalne, kiedy byłeś niemowlakiem, ale się nauczyłeś. A socjalizowanie, zgadnij co? To też jest umiejętność, którą można wytrenować. Różnica jest prosta. Albo nauczysz się być osobą magnetyczną, interesującą i przyjemną, albo zostaniesz w gorzkim kącie, narzekając, że nikt cię nie rozumie. Wybieraj, który supermoc chcesz opanować. Słuchanie. I to nie chodzi o udawanie, że słuchasz. Znasz tego nudnego kolegę, tego gościa, który gada, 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 a kiedy zaczynasz odpowiadać, on patrzy na telefon, spuszcza wzrok lub po prostu ignoruje twoje istnienie? Wiesz, jeśli identyfikujesz się z kimś takim, to teraz siadaj, bo nadchodzi niewygodna część. Prawdopodobnie ty też tak robisz, tak. Nie próbuj udawać, że jesteś taki rozwinięty. Jeśli istnieje jakakolwiek umiejętność społeczna, która jest niesamowicie niedoceniana, a powinna być nauczana w szkole obok matematyki i geografii, to jest to umiejętność milczenia i prawdziwego słuchania, nie tej głupoty polegającej na kiwaniu głową, podczas gdy myślisz o genialnej odpowiedzi, którą zamierzasz wypowiedzieć, jak tylko ktoś nabierze oddechu. Prawda jest prosta. Ludzie nie dbają o ciebie. Oni dbają o siebie. I wiesz, co najbardziej kochają na świecie? Mówić o sobie. Tak, to prawda. Chcesz być magnetyczny? Chcesz być tym facetem, tą dziewczyną, której każdy chce być blisko? Naucz się tej sztuczki. Spraw, by ludzie czuli się ważni, daj im przestrzeń, by mówić. Przykład praktyczny. Jesteś na imprezie, poznajesz kogoś nowego. Ta osoba zaczyna mówić, że lubi chodzić po górach. A ty, zwykły człowieku, odpowiadasz: o, serio? Ja też. Raz zrobiłem wędrówkę na dwanaście kilometrów i prawie umarłem, bo... Bla, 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 bla. Fatalny błąd. Gratulacje. Właśnie porwałeś temat dla siebie. Twoje ego się cieszy, ale twój urok właśnie umarł o trochę. A teraz zobacz, jak to wygląda w wersji hakera gry społecznej. Serio? To świetne. A jaka była najfajniejsza trasa, którą zrobiłeś? Jak zaczęła się twoja pasja do gór? I bum, ta osoba zaczyna mówić, błyszczeć, uśmiechać się, ekscytować. A na końcu rozmowy pomyśli, wow, ta osoba jest niesamowita, super się z nią rozmawiało. Zauważ, prawie nic nie powiedziałeś, a mimo to stałeś się niezapomniany. Tak po prostu. Bo kiedy naprawdę słuchasz bez przerywania, bez oceniania, bez chęci pokazania, że wiesz więcej, dajesz ludziom najbardziej uzależniającą rzecz na świecie, poczucie, że są ważni, że są widziani, że są doceniani. Ale oczywiście, oto ostrzeżenie. Nie chodzi o to, by robić to w sposób, który wygląda jak psychopata znudzony życiem.
Jeśli zamierzasz pytać, a potem patrzeć w horyzont czekając na śmierć, lepiej tego nie rób. Musisz słuchać z intencją, naprawdę się skupić, bo czasem dowiesz się rzeczy, które mogą być przydatne, wiesz? A najironiczniejsza część tego wszystkiego? Jeśli staniesz się dobrym słuchaczem, zauważysz, że dziewięćdziesiąt procent ludzi jest w tym po prostu fatalnych. I to daje ci niesamowitą przewagę społeczną. Stajesz się tym rzadkim jednorożcem, tą mityczną postacią, którą każdy chce mieć przy sobie, bo prawie nikt tego nie oferuje. Prawdziwa uwaga. Więc zanotuj to, Einstein. Następnym razem, gdy otworzysz usta, zastanów się dwa razy i może, tylko może, użyj ich, by zapytać, a nie mówić. Działa to lepiej niż jakakolwiek sztuczka, N L P czy desperacka próba wydania się interesującym. Komplementowanie bez podlizywania. Rzadka sztuka, którą opanowało niewielu, prawda? Porozmawiajmy o supermocy, która została zapomniana, o szczerym komplementowaniu. Ale uwaga, jeśli myślisz, że to oznacza być lizusem, pochlebcą lub tą osobą, od której wszyscy trzymają się na odległość pięć metrów, to nie zrozumiałeś nic z gry społecznej. Istnieje bardzo cienka, niemal niewidoczna linia między byciem szczerym w komplementowaniu, a byciem irytującym pochlebcą. I jeśli nie będziesz wiedział, jak stąpać po tej linii, przeskoczysz z kategorii przyjemnej osoby do kategorii tego, którego wszyscy uważają za głodnego uwagi. Więc zacznijmy od tego, czym nie jest szczery komplement. Wow, jesteś niesamowity, jesteś perfekcyjny. Serio? Wspaniały jesteś, koleś. Co to brzmi? Fałszywie, wymuszenie, desperacja. Brzmi tak, jakbyś próbował kupić miłość tej osoby tanimi słowami, jak polityk w czasie wyborów. Nikt nie kupuje tego. A teraz, co to jest szczery komplement? Kolego, zauważyłem, że masz niesamowitą cierpliwość w radzeniu sobie z problemem. To rzadkie, naprawdę. Serio. Ten detal, który dodałeś do prezentacji, pokazał, że naprawdę dbasz o to, co robisz. To mnie przyciągnęło. Podziwiam to, jak zawsze potrafisz wysłuchać innych przed tym, jak coś powiesz. Niewiele osób to robi. Widzisz różnicę? Szczery komplement jest konkretny. Dotyczy zachowania, postawy, prawdziwej i widocznej cechy. To nie jest wrzucenie ogólnych komplementów, to celowanie w cel. A kiedy to robisz, przyjacielu, to tak jakbyś nacisnął tajny przycisk w mózgu tej osoby. Jej dopamina wzrasta, czuje się doceniona, uznana i wartościowa. A zgadnij, o kim będzie pamiętać z ciepłymi uczuciami? O tobie. Tak, to nie manipulacja, to bycie inteligentnym. Rozumiesz, że ludzie całe życie czekają na odrobinę uznania, bo prawie nikt im tego nie daje. Wszyscy są tak zajęci patrzeniem na siebie w lustrze, robiąc selfie, rozwiązując swoje dramaty, że zapomnieli o czymś prostym, sprawianiu, by inni czuli się zauważeni. Chcesz przekształcić przypadkowego kolegę w sprzymierzeńca?
Pochwal go za cechę, którą sam nie zdawał sobie sprawy, że posiada, ale ty ją zauważyłeś. Chcesz zdobyć wieczną wdzięczność u swojego szefa? Doceniaj wysiłek, o którym nikt nie wspomniał. Chcesz być niezapomniany na pierwszej randce? Zauważ szczegół, który ta osoba pomyślała, że nikt go nie zauważy. Ale przypomnę raz jeszcze, komplement musi być prawdziwy. Jeśli nie jest, brzmi fałszywie, obrzydliwie, poniżej pasa, a efekt jest dokładnie odwrotny. Ludzie wyczuwają fałszywość na kilometr. A co jest najbardziej szalone? Komplementowanie nic nie kosztuje, zero. Jest za darmo. To dosłownie odnawialna energia społeczna. I mimo to prawie nikt tego nie robi. Bo wszyscy są tak pochłonięci patrzeniem na swoje własne pępki, że zapomnieli, że życzliwość jest bardziej sexy niż jakiekolwiek ubranie, figura czy intelektualna gadka. Och, ale nie mam ochoty się uśmiechać. A tak? Uśmiechnij się mimo wszystko. Wiesz dlaczego? Bo mózg jest głupi. Jeśli wymusisz uśmiech, twój mózg interpretuje to, okej, chyba jesteśmy szczęśliwi. I zaczyna wydzielać hormony szczęścia, prawdziwie. To nie jest gadanie coacha, to neurobiologia. Sprawdź to, jeśli masz odwagę. Znana fraza? Udawaj, aż ci się uda? Zgadza się, doskonale tu pasuje. Uśmiechaj się, aż stanie się to naturalne, aż twój mózg uwierzy, aż ludzie zaczną patrzeć na ciebie i myśleć, wow, ta osoba ma dobrą energię, chce być blisko. I nie, nie chodzi o to, by wyglądać jak maniak, który uśmiecha się do drzwi, do ściany czy do kogoś, kto na to nie zasługuje. Chodzi o to, by w trakcie interakcji z kimś po prostu pokazać się jako osoba, z którą przyjemnie się rozmawia. To otwiera drzwi, to buduje połączenia, to ratuje randki, negocjacje, kłótnie, wywiady, przypadkowe spotkania, imprezy. Chcesz być magnetyczny? Chcesz, żeby ludzie cię polubili? Użyj tej broni. Na miłość boską uśmiechnij się i zobacz, jak świat zacznie traktować cię lepiej. Najbardziej niedoceniana broń ludzkości. Uśmiech. I nie, to nie jest jakiś sentymentalny bełkot. Teraz przejdźmy do rozmowy o uśmiechu, szerzeniu miłości i kwiatów, prawda? Nie, to nie to. To jest podstawowa socjologia zmieszana z czystą psychologią. Uśmiech jest dosłownie masową bronią, która niszczy napięcia, nieufność i bariery społeczne. Jeśli myślisz, że uśmiechanie się to tylko coś dla głupków, naiwnych ludzi, gratulacje. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku wyrzucasz swoje życie społeczne do kosza. Uśmiechanie się to nie bycie frajerem. Uśmiech to pokazanie światu. Bez słów, że nie jesteś zagrożeniem, że aktywujesz układ limbiczny w mózgu drugiej osoby, że uwalniasz dopaminę i serotoninę, dosłownie sprawiając, że jej mózg myśli: ech, ta osoba jest bezpieczna, fajna, lubię ją i nawet nie wiem dlaczego. Chcesz przykład praktyczny?
Pomyśl o psie. Tak, o psie. Dlaczego każdy kocha psy? Bo co one robią? Machają ogonem, uśmiechają się. Tak, pies uśmiecha się tym swoim wyglądem i otwartą paszczą, skaczą, sprawiają, że czujesz się wyjątkowy, a ty zakochujesz się w nich natychmiastowo. Nawet jeśli pies dopiero co załatwił swoją potrzebę na twojej nodze. A teraz pomyśl o przeciwnym przykładzie. O tym pracowniku sklepu, który przyjmuje cię z miną jak po pogrzebie. O tym kierowcy Ubera, który patrzy na ciebie, jakbyś właśnie zabił jego babcię. O tej osobie, która przychodzi na randkę z twarzą wyrażającą całkowitą mękę. Jakie masz odczucia? Zniknąć. Nigdy więcej nie widzieć, zablokować w rzeczywistości i w internecie. Tak, dokładnie. A wiesz, co jest najbardziej szalone? Uśmiech nic nie kosztuje, zero. Jest za darmo. To dosłownie odnawialna energia społeczna. A mimo to prawie nikt z tego nie korzysta, bo wszyscy są tak pochłonięci, udając obojętność, że zapomnieli, że uprzedzenia są bardziej atrakcyjne niż jakiekolwiek ubranie, figura czy intelektualne rozmowy. Och, ale nie mam ochoty się uśmiechać. Uśmiechnij się mimo wszystko. Wiesz dlaczego? Bo mózg jest głupi. Jeśli wymusisz uśmiech, twój mózg to zinterpretuje. Okej, chyba jesteśmy szczęśliwi. I zacznie uwalniać hormony szczęścia, prawdziwe. To nie jest gadanie coachów, to neurobiologia. Zbadaj to, jeśli masz odwagę. Znana fraza? Udawaj, aż ci się uda? Zgadza się, doskonale pasuje. Uśmiechaj się, aż stanie się to naturalne, aż twój mózg uwierzy, aż ludzie zaczną patrzeć na ciebie i myśleć: wow, ta osoba ma pozytywną energię, chce być blisko. I nie chodzi tu o to, żeby wyglądać jak maniak, który uśmiecha się do drzwi, ściany czy do kogoś, kto tego nie zasługuje. Chodzi o to, by w trakcie interakcji z kimś po prostu pokazać się jako osoba, z którą miło się spędza czas. To otwiera drzwi, buduje połączenia, ratuje randki, negocjacje, kłótnie, rozmowy kwalifikacyjne, przypadkowe spotkania, spotkania towarzyskie. Chcesz być magnetyczny? Chcesz, żeby ludzie cię polubili? Użyj tej broni. Na miłość boską. Uśmiechnij się i zobacz, jak świat zacznie cię traktować lepiej.